Cześć, witajcie błyskotliwi kierowcy. Mamy dla Was nowy materiał, w którym marka Prestone obali mity na temat płynów do chłodnic. Często spotykam się z mitem, że płyn do chłodnic należy wymieniać co 5 lat lub 250 tysięcy kilometrów. Tak było kiedyś. Marka Prestone zupełnie odmieniła te cyfry. Teraz płyn do chłodnic Prestone należy wymienić co 10 lat lub co 480 tysięcy kilometrów. Wiecie, ile to jest 480 tysięcy kilometrów? To jest odległość, jaką możemy pokonać z Ziemi na Księżyc i z powrotem. Gdybyśmy chcieli jednak zostać na Ziemi, to 480 tysięcy kilometrów to dokładnie tyle, ile wynosi podróż dookoła naszego globu 12 razy. Największą przeszkodą, aby płyn do chłodnic mógł służyć tak długo, była ochrona antykorozyjna. Dzięki zastosowaniu nowoczesnych inhibitorów korozji Prestone CoreGuard zapewnia Wam ochronę Waszego układu chłodzenia na 2 razy dłużej niż pozostałe płyny dostępne na rynku.